Witam drodzy widzowie, ja jestem lekko chory dzisiaj. Natomiast podjechaliśmy na chwilę do Mosznego i jest tutaj gruby, nie? Gruby nasz kierowca. Chciałem go pokazać, ale nie wiem jak. I tutaj stoi największy gruz z lotu. Tutaj drugi największy gruz, a tam ślicznotka. No jest bardzo fajna, ale niestety nie jest nasza. Staliśmy tutaj w celu akumulatora, ponieważ Moszny dał mi akumulator i go ładowałem. A i później gruby stwierdził, że on ma jakiś lepszy. No i dałem grubemu Mosznego akumulator. No i tutaj jest akumulator grubego i bawarka będzie podpinana pod, pod te padło. Mam nadzieję, że nie wybuchnie, bo to jest od francuskiego wozu. No i Moszny rozbiera samochód, najprawdopodobniej sortuje na plastyk i na metal, <laughs> żeby, żeby na złomie drożej dali.
Widzowie, ja chciałem tylko powiedzieć, że Popej po prostu zazdrości, że on nie ma B M W i dlatego mi cały czas moje obraża.
<laughs> Jeszcze pewnie ze skrobie farby, bo zalakierowane tak. Lechon Tour, jeszcze na żadnym turze chyba nie był ten szalik, nie? Ale, ale Bawara była, no.
Szalik nie był, ale Bawara był.
Się nam chwalili, że do Czech podjechali, a my tak kozacy, kozacy, że nawet na kołach wróciliśmy do Poznania. To chyba dalej niż do Czech oni mieli. Patrzcie, Moszny już zakłada akumulator. Gruby się tam bał, że o zaśniedzenie, ale to nawet klemy nie są przykręcone.
Ja mówiłem o... Odsuń się, bo ci zęby wyrwę.
Idzie, idzie się znęca nad nami wszystkimi.
Dentysta.
Ona. Zobaczymy, czy odpali. B M W staniemy może z przodu. Co zakłóca ten dźwięk? <laughs> No, odpaliło, na strzała. <laughs> No, gada.
Niech pochodzi chwilę, się poładuje.
Gada zimna, bestia. Tutaj ta robota za sto pięćdziesiąt złotych. Naprawa nadkoli w B M W. Tak to właśnie działa, szybka naprawa. Pan za to bierze chyba pięćdziesiąt złotych, polecam.
sto pięćdziesiąt.
sto pięćdziesiąt?
Nie widać, co było robione.
Okej. Okay. Robota za sto pięćdziesiąt złotych jest ten. Hydrof... Kurwa, hydrofobina? Nie wiem, jak to nazwać. Pierwsze metry na tych kołach. O, oprócz pchania. No i co? Nie jeździ, jeździ. <laughs> Pierdolą. Można ma bączka chce zakręcić, boję się, że się ta akcja zakończy na złomie, ale, <laughs> ale, ale może zakręci, no. No, dymi jak ja pierdolę, jak jakiś stary kurwa gnój, nie? Jak to dymi, jak w gnoju kurwa stał. No ale dobra, to się, się przepala, no nie? Co tu się odjebało? Co spod B M W wypadło? Same piwa. Kurwa, jakieś graty, oczywiście to zaraz posprzątamy. Możemy słuchać piosenek w końcu. Dopóki jest waha, dopóki jest akumulator, trzeba korzystać. Gruby kurwa spierdolił radio, za... Co się stało? Weź to podgłośnij.
Gruby spierdolił radio.
Nie no, ale jakbyś tego słuchał normalnie po cichu, to efekt jest ładny.
No tak, bo te głośniki tu nie dają, ale jak mi kurwa ta podstawnica napierdala tej.
No ta.
<laughs> Ten głośnik ma ma jakiś.
Patrzcie widzowie tutaj E trzydzieści sześć typowe, czyli brak podsufitki, yy, koła zapasowe zamiast kolegi, trzy miejsca, yy, no i co jeszcze, short shifter i co jeszcze? Co jeszcze jest typowe? Kierowca jest pijany, no tak? <laughs> No tak, no. Posłuchajmy trochę B M W, można weź przypierdol. Nie chcę strzelać coś dzisiaj. Trochę bachy nazbierać, <laughs> wydechu i się będzie strzelało, nie? Aż krzaki kurwa latają. <laughs> Nie, tak właśnie ma być, nie? Musisz drzeć ryj i, i napierdalać z bagażnika, nie? Jazda na dwie, trzeba tylko otworzyć tutaj. Tam kurwa leży.
I tuba u mnie.
Tuba u grubego jest lekko taka inna. Taka bardziej cywilizowana, a moja to jest kurwa tak złożona, że się dziwię, że jeszcze się nie rozpadła, ale dobra. Ale działa, była za pięćdziesiąt złotych, to tam chuj.